Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny unboxing. Zakupiłem kolejne narzędzie. Jest to narzędzie wielofunkcyjne Yato Y T osiem dwa osiem jeden dziewięć, zasilany bateryjnie osiemnastowoltowymi akumulatorami, więc wszystko będzie współgrać z tymi sprzętami, które już mam. I zobaczymy. Kupiłem tego multitoola ze względu na to, że dużo jest takich tu właśnie wycinań w tych kantówkach przy mojej tej zabudowie basenowej. I mówię, akurat może, słuchajcie, mi to jakoś przyspieszy trochę tę pracę. Co więcej, Yato jak to Yato, jedno z tańszych narzędzi, no ale wiecie, jeśli mam już ładowarki i akumulatory z tego ich systemu, to, to kupuję ich. I tak, tak wygląda opakowanie, gwarancja, instrukcja obsługi, jak to zawsze. Samo narzędzie dosyć niewielkie, zobaczcie moja dłoń. Tak się odbezpiecza, zabezpiecza. Regulacja obrotów pięć i max. No zaraz to wszystko wypróbujemy, jak to działa, jak to będzie się sprawowało. Mój akumulator cztery amperogodziny jeszcze się ładuje. Co mamy w zestawie? W zestawie mamy do szlifowania taką nasadkę razem z podłączeniem do odkurzacza. Nie wiem, czy będę tego używał kiedykolwiek, no ale jeśli jest, to jest. I w zestawie są też jakieś nożyki. Słuchajcie, nie wiem, bo nie mam tego paragonu, ale chyba za to dałem sto pięćdziesiąt złotych czy sto siedemdziesiąt złotych na Allegro. Niedużo. Nawet powiedziałbym, że bardzo mało. W zestawie taki półokrągły nożyk, pewnie do drzewa. Są papiery do, do tej, do tej nasadki do szlifowania. To jest coś do skrobania, a to jest chyba do cięcia. Ale wiecie co, ja od razu wiedziałem, że nie będzie wiele tego i domówiłem za sześćdziesiąt złotych. Zaraz już, bo nie pamiętam jakiej firmy, od razu nożyki do tego, do drewna. Zestaw dwudziestu sztuk brzeszczotów do narzędzia wielofunkcyjnego, czyli dwadzieścia sztuk za sześćdziesiąt złotych. Kompatybilny z następującymi markami: Dremel, adapter, Bosch. Aha, są różne adaptery i wtedy pasuje nam do większości narzędzi. Ciekawe, czy do Yato pasują. <laughs> A zaraz się okaże. Opinie były dobre. Tych noży właśnie. Co, odbezpieczamy. Kompatybilne z Yato czy nie? Działa, zaskoczyło. A jeszcze sobie porównam z tym oto. Tak, te same oczka. Czyli pasuje. Dobra, założone. Tak, i tu jest ta przejściówka do tego właśnie, do szlifowania razem z nakrętką. Imbus w zestawie, ale ja tego używał nie będę. Chyba że gdzieś kiedyś, ale raczej nie. I pierwsze uruchomienie. Dobra, na piątkę, na jedynkę. Ciszej, automatycznie wolniej. Dajmy na piątkę. Albo na czwórkę. I tutaj mam do wycięcia, zobaczcie, potrzebuję zostawić tylko ten element tutaj, a to resztę muszę wyciąć. Akumulator chyba niedoładowany. No, jedna kreska tylko. Ale dość powiem wam, że kantówka jest mokra. Jakby była sucha, byłoby inaczej, ale dość. Słaby akumulator, cholerka.
Dobra, nie męczę tego akumulatora, niech się ładuje. Idę na zewnątrz po do tamtych naładowanych. Mam już naładowany akumulator z innego elektronarzędzia. I to nam ma zostać. Dobra, docinamy. Hmm. Jak ma za ciężko, to się rozłącza. Mimo naładowanego akumulatora. Nie dociskam zbyt mocno. To nie służy chyba tak do, do takich robót, bardziej do, do czegoś do przeszlifowania, wiecie, doszlifować gdzieś, dociąć.
Jak widzicie, po dłuższej chwili udało się. Dobra, ja będę po prostu zacinał sobie swoimi narzędziami tutaj dalej tą zabudowę, a to będzie tylko takie ala do wykończenia i bo jednak długo to schodzi. No cóż, jest, nie jest. No do takich cięższych robót widocznie się nie nadaje. Już czuję, że jest się trochę nagrzała. Można by ją chyba szybko spalić. Takie bardziej gadżeciarski sprzęt. Dajcie znać, co uważacie. To tyle w tym unboxingu. Ja zabieram się za dalszą zabudowę i zapraszam Was tak samo chętnie, jak najbardziej na, do oglądania reszty moich filmów. Dzięki, trzymajcie się, cześć!